Kroimy dwa kwadraty o podanych na karteczkach wymiarach. Gumę przypinamy do spodniej części maseczki na odległość odpowiadającą szerokości gumy. Pamiętamy, żeby nasza guma nie była przekręcona. Tą samą czynność powtarzamy po symetrycznej stronie kwadratu. Zwracając uwagę na kierunek wzoru, przykładamy dwie warstwy materiału stroną prawą do prawej i stębnujemy dookoła, zostawiając na dole 5 cm przerwy. Obcinamy rogi, żeby ułatwić sobie wywijanie i wypracowanie narożników. Wywijamy przez pozostawiony otwór. Palcami wypracowujemy szwy i narożniki i stębnujemy dookoła na 1 mm.
Formujemy trzy równe zakładki, każda o szerokości mniej więcej 1 cm, pamiętając o tym, że w przypadku materiału z widocznym wzorem zakładki muszą być skierowane w dół wzoru, tak aby wzór nie był na twarzy do góry nogami. Po kilku sztukach będziecie umieli już złożyć zakładki bez spinania szpilkami, ale na początku zdecydowanie posiłkujcie się spinaniem. Tą samą czynność przenosimy na drugą stronę, starając się, aby zakładki były w miarę symetryczne. Ponownie wracamy do maszyny i na milimetr stębnujemy założone przez nas zakładki, tak żeby ustabilizować je po bokach maseczki. Wyjmujemy szpilki i nasza maseczka jest gotowa.